Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, <laughs> po jednosekundowej <laughs> przerwie, dobra. I przechodzimy, co tu mamy w ogródku, że mamy jakiś wykrzyknik. Aha. Możemy sobie to zebrać, hajsik i tutaj, tutaj podlać to wszystko. Ja, ja dlatego mam tutaj tak nafarmiłem roślinek, bo w piramidzie po prostu można sobie y, ładnie nafarmić. Czekaj, tutaj, bo, bo tak. Nie będziemy chyba na razie boostów używać za bardzo, bo nonsens to jest dla mnie. I przechodzimy dziewiętnasty poziom bez problemu. Never have more, o nie. To jest właśnie w tym siedemnastym, w szesnastym był normalny, typowy poziom, a w siedemnastym był właśnie, że chyba nie mogę mieć więcej jak czternaście roślinek i, i tyle. A tutaj jest jeszcze Survive Future. To będzie jakiś bardzo trudny poziom. I podobne rzeczy. To będzie chyba, chyba wygląda mi na ten sam poziom, tylko że dwanaście roślinek, a nie czternaście i jeszcze Dave Colonies. Dobra, to to, to bo tu jest podpalacz, jak widzicie zresztą. Mm. Ty, ty. No i nic mi w sumie jeszcze ty i ty na przykład. Nie, ty nie będzie grobów. Już ty się bardziej przydasz. Dobra, no i taki będzie nasz plan, że po prostu słoneczniczki i bumeranki ci i ci. Przede wszystkim bok choy i orzeszek, wiadomo. Dobra. Air coming. W sumie na pierwszego to mogę użyć nawet Potato Mine'a. Czemu by nie? Nikt dawno nie używałem Potato Mine'a, bo dla mnie to jest bezużyteczna roślina, to takie... Użyjmy go sobie, mimo że mieliśmy go w sumie nie używać, bo to dla mnie nonsens, ale może być. Spróbujmy. Nigdy nie wiadomo, może się okaże tym razem bohaterem. Nie no, na pewno nie. Potato Mine dla mnie useless. Yy, I za mało słońca. Tak zdecydowanie. Dlaczego? Aha. Już nie możemy roślinek więcej wstawiać w ogóle, elo. Dobra, powpadali, teraz możemy. A to będzie trudny poziom. To będzie chory poziom. To bez żartów. Już. Dobra, w sumie możemy gdzieś tutaj postawić ciebie.
W sumie możemy już od razu tak postępować. Oho! dwieście I Q. Dobra, ciebie trzeba. Nie miałem wyjścia. Nie wiem, czy ty zdążysz, tylko chyba nie zdążysz go zabić. Nie zdąży. Bo mam ją na pierwszym poziomie. Nie udało się. Dobra, tu już ciebie mogę wykopać, bo myślę, że drugi w tym samym miejscu nie będzie. No i czekamy, aż orzeszek się załaduje. Tu, tu, tu. Mhm. W sumie możemy na tym używać ulepszenia. Czemu by nie? W sumie. Tylko jak będzie teraz podpan, podpalacz, to mam wielki problem. I właśnie go mam. <laughs> Słodko! Jeszcze jak mi spalisz zaraz tego, to ja cię zamorduję w podpalaczu. Dobrze, że ten nie miał usta. Jak ten na przykład. No, czemu to tak długo się... Nie. To jest głupie, że to można też niszczyć tak o, może podpalacz. Troszeczkę mało logiczne. Nie, dobra. Czyli my, dobra. Dobra. A, nie ma podpalacza, tam były podpalacze, a więc, a więc jest troszeczkę ułatwione to chyba. Tu, tu, tu. A patrzcie, jeszcze sobie zrobimy takie coś. Jeszcze go spowolnimy. I w sumie to już to będzie to samo. Tak samo wyglądać jak chyba <coughs> miało. Chyba że tutaj mi zjedzą nieźle. No i zjadł mi. Mały drań. <laughs> Mały drań mi zjadł. No i już to nie wygląda tak pięknie jak wtedy. Ale mamy nową roślinę. I to jest... Pan Groszek!
Szczerze moim zdaniem to, to jest, to jest normalny groszek, tylko który strzela dwa. No i później jest lepszy niż normalny groszek na trzecim poziomie, bo kosztuje sto siedemdziesiąt pięć. Możemy ciebie ulepszyć. Ciebie możemy? Czy tylko jeden mi dało? Plus. Czekaj. Ja chcę go ulepszyć. Groszka przede wszystkim, ale tego też bym, jeśli, ale chyba nie, bo nie było animacji. Czemu nie ma wykrzyknika teraz? A no to, to znaczy, że nie. Bo chyba już wcześniej dostałem i, i to gra nie jest przemyślana dobrze. Dobra. I mamy. Czekajcie. Mm, mm, mm. Jaki damage kozacki. No i tyle tak właściwie. No, mają ten sam recharge. No, w tamtym poziomie ciekawe, czy będzie. I nic nie mamy więcej do ulepszenia, proszę Państwa. Eee. dwudziesty poziom. W ogóle muzyki nie ma. Nie wiem, czy zauważyliście. Dobra. Piąty poziom sobie przejdziemy. W sumie. Powtórzymy do prostych. Powtórzymy sobie proste plansze, nie? Czemu nie ma muzyki? Halo! Oddawać mi gro, najgorsza. Ciebie, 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 ciebie. W sumie tylko ciebie mogę używać. Dobra. I, i lodową sałatę i słoneczniczki oczywiście. Tylko już tak szybko idą zombiaki. No tak, no na pierwszych planszach tak było, że tak szybko. No masz, nie będziesz mi tutaj wkurzać. No i tak zrobimy. Powinno być całkiem good good. Good morning wręcz. Niczemu nie ma muzyki, halo. Co jest z tą grą? Już jest. Dobra. Na, ja gram na przyspieszonym, bo, bo nie wiem, czy z czasem zdążymy. Naszym kochanym. Kurczę, już idzie tutaj ten. A no tak, to, tak było na jednym poziomie, że tak szybko szedł ten. Tu, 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 tu. To będzie dobre. I to też. He, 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 he.
He, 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 he. Patrzcie, jaka armia ich idzie. He, he. Patrzcie na to. He, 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 he. Patrzcie, prawie mi zjadł roślinkę. He, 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 he. He, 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 he. He, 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 he. He, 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 he. He, he, he. Dobra, całkiem nieźle nam idzie. Przepraszam, że tak było cicho przez chwilę, ale dobra. Już jestem. I chyba koniec. Możemy w sumie nawet tak zrobić. Są proste plansze w końcu. Ja chcę groszka kupić. Groszek! Żeby to poszło szybciej i sprawniej. I mam nadzieję, że Wam się odcineczek podobał. Jeszcze otworzymy piniatę partii za to, że powtórzyliśmy poziom. Mam nadzieję, że coś nawet może ulepszymy. Yy, dobra. Tu, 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 tu. Możemy te ciebie i tylko ciebie. I mam nadzieję, że Wam się odcineczek spodobał. I ogólnie pa.